Cześć, tu Marek, TheSor w biegu. Dzisiaj padło na Garmin Index dwa, czyli wagę Garmina, która pokazuje nam różne elementy. W necie jest dość sporo recenzji tego typu. Sam je przeglądałem, czytałem, ale zabrakło mi kilku ważnych informacji, dlatego postanowiłem zrobić sam swoją. Więc właśnie teraz zapraszam Was na moją własną recenzję wagi Garmin Index dwa. Najważniejsze pytanie, po co nam ta waga? W zasadzie patrząc na jej cenę, jest to kluczowe pytanie, które odpowie nam, czy jest sens ją kupować, czy tak naprawdę nie. Przedstawię Wam na początku moje powody, a potem, czy w jakiś sposób zostały zaspokojone. Po pierwsze, chciałem mieć wagę, tak, do kontrolowania e, swojej wagi, ze względu na to, że po kontuzji trochę przytyłem, chciałem zobaczyć, ile brakuje mi do mojego celu. Drugi powód, lubię mieć dokładną wiedzę, co tak naprawdę jest we mnie, czyli poziom wody, tkanki tłuszczowej, mięśni, tego typu rzeczy. Na co dzień korzystam z Apple'a, czyli ta waga musi mieć połączenie z aplikacją zdrowie, tak żeby to razem współdziałało, żebym te dane miał i tu, i tu, i oglądał sobie, gdzie tylko sobie życzę. Od lat korzystam też z zegarków Garmina, tutaj Fenix sześć, i chciałem, żeby te dane były w jednym środowisku. To w zasadzie był najważniejszy powód, dla którego kupiłem tą wagę, ze względu na to, że jedną wagę łazienkową mam, która również mierzy wszystkie te rzeczy, na których mi zależało, jednak nie była w stanie połączyć się z aplikacją Garmina. A po co mi to było? Po to, żeby to było skorelowane z wszystkimi wskaźnikami, jakie już mam, czy przy zegarku, czy przy, przy trenażerze, ze względu na to, że od razu zaciągając wagę do Garmina, to sprawiało, że e, zmieniał się także stosunek mojej mocy do kilogramów ciała i na bieganiu, i na rowerze. I to jakby były kluczowe elementy, dla których poszedłem w tą konkretną wagę. Kilka ważnych informacji. Waga, jak to waga, nie jest specjalnie duża, nie jest specjalnie mała. Z zalet może stać również na dywanie, ma jakieś specjalne nóżki do tego. Moja stoi po prostu na kafelkach w łazience, więc tej funkcji nie potrzebuję. Ma w miarę kolorowy wyświetlacz. Nawigowanie na nim jest, można powiedzieć, trochę słabe. Można zakodować tutaj szesnastu użytkowników, jednakże jeżeli kogoś nie odnajdzie, można sobie palcem przesunąć, kto to dokładnie jest. Nie do końca jest to fajne, dotykowe, dlatego tutaj taki lekki minusik. To, co jest fajne, to to, że waga może być sparowana z naszym Wi-Fi, dzięki czemu jak tylko na niej staniemy, ja tak właśnie robię, rano sobie wstaję z łóżka, idę, staję na tą wagę, on Mierzy i wszystko wysyła od razu do Garmina. Poprzednią wagę musiałem otworzyć najpierw aplikację w telefonie i dopiero potem stanąć na wagę i te dane były przesyłane. Tutaj wszystko działa się już bezobsługowo, przychodzę, staję, jestem zmierzony, zważony i wszystko idzie bezpośrednio już do apki Garmina, no a następnie do apki Zdrowie z Apple'a. Można ważyć się kilkukrotnie w ciągu dnia. On później sprawia, sprawdza przyrosty, spadki, e, i pokazuje średnią z danego dnia. Użytkowanie tej wagi. Użytkowanie jest w miarę proste. Dla mnie były banalnie proste, aczkolwiek rozumiem, że ktoś może mieć z tym problemy. Trzeba przede wszystkim sobie otworzyć konto w Garminie, jeżeli go jeszcze nie mamy. Czyli jeżeli mamy na przykład dzieci, musimy tym dzieciom również stworzyć konta w Garminie. Nawet jeżeli korzystają z telefonu komórkowego, też chociażby Apple'a, to w pierwszej kolejności tworzymy konto Garmina, żeby to wszystko ze sobą sparowało. Później musimy wykryć użytkownika na wadze, tak żeby podpiąć to konto do konkretnego e, użytkownika. Jest to w miarę proste, tylko trzeba uważać, żeby zachować odpowiednią kolejność, ze względu na to, że u mnie przed sparowaniem jednego użytkownika córa wskoczyła na wagę i zostało ze sobą sparowane nie tak, jak być powinno, i teraz mam drobny problem, żeby to odkręcić, ale nie jest to wina samej wagi, co bardziej mojego użytkowania. Dodanie wagi do aplikacji Garmina też jest proste. Dodaje ją sobie właściciel, a następnie zaprasza kolejnych użytkowników, których ma wśród swoich znajomych, tak jakby do rodziny, czy tam do paczki tych znajomych, osób, które mogą korzystać z danej wagi. I teraz tak, najważniejsze pomiary. To był ten moment, który mnie najbardziej do tej wagi rozczarował, który sprawił, że myślałem, że poprzednie recenzje są niewystarczające dla mnie, ze względu na to, że dostałem tylko kilka informacji, które ta waga mierzy. A jest to tak. Waga, no trudno, żeby waga jej nie mierzyła. Nawodnienie, czyli jaki procent wody mamy w sobie. To jest dość przydatne w momencie, jak na przykład ważymy się przed treningiem, idziemy na trening, wracamy, wiemy mniej więcej, ile wypociliśmy, ile powinniśmy uzupełnić płynów. Waga kości, to się może przydać kobietom, szczególnie w okresie, w którym może się nasilać osteoporoza. Wylicza B M I, poziom tkanki mięśniowej w kilogramach, jak i poziom tkanki tłuszczowej. Koniec. Tyle rzeczy mierzy nam ta konkretna waga. I tak jak wspomniałem, to jest dla mnie lekkie rozczarowanie ze względu na to, że obecną wagę, którą miałem, która kosztowała trzy razy mniej ani Garmin, yy, mierzyła dużo różnych rzeczy i je podawała w konkretny sposób. Yy, masę mięśniową nie tylko w kilogramach, ale w procentach. Tak, wiem, łatwo jest to policzyć, ale chciałem mieć konkretną informację od razu na wadze. To samo z tkanką tłuszczową. Dodatkowo tamta waga mierzyła również yy, poziom białka, również procentowo, jak i w kilogramach. Jeżeli chodzi o sam tłuszcz, to było rozróżnienie na tłuszcz podskórny i trzewny. Tutaj mamy tylko jedną informację. A więc waga za dwieście złotych podawała mi dużo, dużo więcej, aniżeli waga za sześćset złotych. Co więcej, między jedną a drugą wagą były rozbieżności. Jeżeli chodzi o poziom wody, to tutaj już całkowity rozjazd, bo w tej mojej starej pokazywał, że mam wody za mało w organizmie, mimo tego, że osobiście dużo piję. Ja tutaj bym się sugerował jednak poprawnością danych w Garminie, ze względu na to, że on pokazywał dość spory udział wody w moim organizmie. I tak jak wcześniej wspomniałem, ja codziennie wypijam dużo wody, więc raczej mam jej sporo, aniżeli niedobór. To, co jest w tej fa-, w tej wadze fajne, zresztą jak to jest w większości inteligentnych wag, jeżeli ja na nią staję, ona rozpoznaje, że ja to ja. Chyba że mielibyśmy w domu drugą osobę, która jest bardzo podobnie zbliżona, no to zakładam, że wtedy mogą być problemy. U mnie jest dość spory rozstrzał, tak więc nie ma żadnych problemów w rozpoznawaniu użytkowników. W aplikacji Connect są fajne wykresy, które pokazują odpowiednio trend, jaki jest przez całe nasze użytkowanie produktu, jak się kształtował poziom tłuszczu, tkanki mięśniowej, jak się kształtowało nawodnienie, a także po prostu sama waga. Możemy sobie to rozbijać na dane okresy, od dnia po tydzień, miesiąc, rok i fajnie widzimy trend, w którą stronę idziemy. To jest właśnie coś, na czym mi zależało, żeby mieć to w jednym miejscu i to w tym konkretnym. Podsumowanie. Powiem tak, waga jest droga, do tego nie podaje tylu informacji, które bym sobie życzył, ale teraz pytanie, czy ja tak naprawdę potrzebuję tych wszystkich danych, czy może jestem w stanie zadowolić się tym, co dostarcza mi indeks. Za to dużym plusem jest na pewno to, że wszystko jest w środowisku Garmina, wszystko dzieje się automatycznie i zmienia mi również, jeżeli chodzi o mój poziom wytrenowania, właśnie to z trenażerem, z moim czujnikiem mocy biegowej. To jest wszystko ze sobą połączone. Jeżeli dla kogoś te informacje w tym konkretnym miejscu są kluczowe, tak jak dla mnie, to na pewno ta waga się dla Was sprawdzi. Jeżeli jednak zastanawiacie się nad jakąś wagą, a nie daj Boże, nie macie zegarka czy jakiegoś innego urządzenia z Garmina, to nie, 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 nie. Nie tędy droga. Kupcie coś innego, coś, co będzie pasowało z ekosystemem, w jakim obecnie funkcjonujecie. Ja osobiście tą wagę już mam prawie dwa miesiące, no i korzystam z niej na co dzień. Starą wagę schowałem do szafy i tak naprawdę no nie zamieniłbym się. Jednak pomyślałem, że mnogość tych informacji Może jest fajna, ale może w stu procentach ich nie potrzebuję. Za to całościowe podejście w tym jednym miejscu w środowisku Garmina jest tym, czego potrzebuję. No i przez to ja z niej korzystam. Dzięki wielkie za wysłuchanie tej recenzji. Jeżeli Ci się podobała, proszę polub to, skomentuj, jeżeli masz jakieś pytania albo o czymś jeszcze nie powiedziałem, jeżeli chodzi o tą wagę, to wal śmiało, odpowiem. Będzie mi bardzo miło, jak to udostępnisz i polubisz mój kanał przede wszystkim. Dzięki wielkie, pa.